Jak wytresować smoka. Wiem, znam. O!
A, wybacz.
Pięknie!
Larga Halloween.
Ale
Halloween w Lardze.
Ale żółw.
Będą tu to moje kolorki.
Na zdrowie.
Ulala.
Oh.
Meksyku.
Jak Meksyk.
Jak w Meksyku.
<laughs>
taka dzielnica w Gdyni jest, Nowy Meksyk.
<laughs>
Tak?
Ale ładnie dostałeś, o Boże.
Pięknie, no. Podobało mi się. Daj jeszcze raz.
Dobra, ale do pierwszego jadę, wiesz?
Dobra.
Nie wiem, kto to jest pierwszy.
Ja nie jestem.
Libera.
Ja się bałem trochę.
Nie jestem.
Bo wiem, że jakbym wjechał w wolę, to już by było darcie ryja.
No już się nie mogłem odkleić, gościu.
Więc może lepiej,
Byłeś
Dobrze, dobrze.
nie?
pierwszy.
Dobrze, dobrze. Oko za oko.
<laughs>
<laughs> Marcinek, Marcinek, Marcinek.
O! Ale tam blisko było. Kto to był? Kto tam był?
Ja z Olą.
O.
Bo ja chciałam ciebie przyhaczyć i chyba akurat w tym momencie Pax spróbował ciebie.
I ja chciałem Sheparda przyhaczyć, no.
Lupem.
No.
<laughs> Lisek.
Ty.
Nice.
Co tu za lub wyszedł?
Lisek postanowił jechać na dwóch kołach, tylko... No wyszło.
Miałem zrobić, ale się nie udało.
Szkoła jazdy z San Andreas.
Wyszło, tak, jak San Andreas, no. O, to było tak...
Jeszcze was dogonię. Jeszcze raz, co?
No.
Dobra.
Pyk.
<laughs> No gdzie jedziesz, debilu?
<laughs>
Mnie zabiło.
<laughs>
Ale spusiakowała, nie?
O! No, ona spusiakuje strasznie, no.
To wystarczy tak i on jedzie dalej, widzisz?
No ale nie drugiego.
No przecież, ale jak on cię wywalił, no to nic nie mogłem zrobić, no.
Bardzo jadą dalej. No naprawdę.
Co tam się podziało?
A się śmieje najgłośniej ta, co po prostu cisna S.
Halo?
O.
No dobra, chodź Liwerek, trzeba ich
Porobiony.
Lecimy, no.
dogonić, tych pajaców.
Damy radę, no bo co?
No a jak? Czekaj, zaraz ci tutaj pooznaczam, ty będziesz strzelał.
O.
No tak, no będę oznaczał, jak BF-ie.
Zostaw moją sexy dupcie.
BF, nie?
No to jaką
Mhm.
Zagrać w końcu ten nowy tryb.
dupcie?
Wczoraj poszedłem spać jednak.
Coś się Battle Royale?
Ech!
No.
Nie, ja jeszcze nawet nie zaktualizowałem.
Taki se.
30 giga.
Nie no, 8.
Taki sen, no.
A on nie jest taki, że on po prostu jest tak na takiej małej mapce jakby?
To się ogólnie, wiesz co, nawet strasznie długo się ładujesz do gierki, żeby ją zacząć, więc to jest już useless, bo...
No, 10 minut jakoś.
O Jezus Maria.
Nie no, 10 minut nie, ale z 5 minut się
No to jak
No,
ładujesz do gierki.
H1Z1 dawno temu.
5 na pewno.
5 na pewno, no, 5 minut.
Dlaczego 5 minut się ładujesz do gierki?
Bo się najpierw ładują gracze, jak się załadują gracze, to masz 15 cutscenek, że ty w ogóle lecisz.
No.
Zanim dojdziesz do momentu, w którym możesz wyskoczyć, to już zdążysz zasnąć, iść do pracy, wrócić. No ogólnie wiesz.
To praca spać.
A, czyli jak ty pisałeś, że serio wróciłeś do zwykłego BF, to się do zwykłych trybów, to ty mówisz serio.
No nie żartowałem.
Aha, ja myślałem, że ty żartujesz szczerze. A, no widzisz.
Który level już masz, Lisek?
Zostaw moją dupę!
No ale co, no można zobaczyć, można zagrać, powiedzieć, że do dupy i grać normalnego BF-ika.
Nigdy. Można.
No i super.
Jedź, Ola.
I odpalasz
No czemu ja
Ty,
BF1.
rykoszetem?
a oni przypadkiem kiedyś BR-ki w Battlefieldzie nie chcieli zrobić w Battlefieldzie 1? Czy zrobili?
Oj, nie wiem.
Nie zrobili chyba.
Było chyba jakieś takie plany, albo może to w ogóle wyszło.
Nie, na pewno już nie.
Patrz, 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 patrz!
<laughs> Zia, idealnie pod ciebie!
Na plecach.
Pięknie, pięknie.
Ty, jak w ogóle ładnie ta woda odbija to słońce. Chciałem zmienić temat na szybko, żebyście polecieli w prawo, ale się nikt nie
Klimatycznie.
Elo.
chciał. Kurde, w ogóle zero jakiegoś wyczucia, jakiegoś, kurde, belemole, spojrzenia na jakieś ładne rzeczy.
Ale z impetem w niego wjechałem.
Ty, tam był jakiś ten fotograf,
Aha.
Był. Autograf?
Autograf, tak.
Uj.
A, kurwa, nie.
Lisek jakąś siłę walnął.
Tu latarnia.
Ja widziałam, jak go tak do
Spokojnie, ja też zadupcyłem.
Ja patrzę, jak lisek jedzie i nagle go nie ma.
tyłu.
No to była drabinka jakaś. Wiesz, jak ja się tam musiałem skupić, tam tak wąsko.
Aż się cukierkiem zakrztusiłam.
O, no.
Lewo.
Muszę pomyśleć, które lewo.
<laughs> Co jest? Ja, ale...
Prawo.
Prawo.
Wszyscy idziemy w tą samą stronę. Jezus Maria Święta, no przecież
Ale prawie mnie strąciła nim.
Zakręt.
Kurde.
Nie!
Patrzyłem na to, co się dzieje i wypadłem.
Nie!
Ja już puściłem wszystko, po prostu i tylko trzymałem skręt.
Ale wszyscy widzę, że totalnie super na wyżej ten skok. On był mały.
Tak?
On był mały.
Tylko że na przykład
Lewo.
Uj, <laughs> szybciej mów.
ja na przykład punktu nie złapałam, więc jestem cały punkt do tyłu.
Jeszcze nie byłem zdecydowany, sorry.
Ale to Ola, ostatnio też tak mówiłaś i wygrałaś taki wyścig, także słuchaj.
No wiem, dlatego utykam łeb.
No. No i widzisz, oj, dobrze, ja lubię, jak się ludzie uczą.
No jest dużo punktów, jeszcze 30 dopiero.
A, o
Prawo.
Tylko potem nie mówcie, że gram na utkanej.
Jezus Maria. No, ale no to nie, no to może...
Ale w skoku mnie ten. No jak będziesz mówić, to nikt nie powie.
No właśnie, <laughs> możesz gadać.
Kurde, nie mogę się wyprzedzić.
<laughs>
<laughs> O, czekaj, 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 bo właśnie twojego męża zaraz zadupcę w pupkę i się wydarzy.
Jeszcze trochę.
Weź go tam mocno.
Dobra, nie ma problemu.
Zostaw moją kubkę.
Chociaż może to być paksik, nie wiem, kto dostąpi zaszczytu.
Ale te światła nocnej furii z tyłu.
<laughs> A, Nocny Furia, że z filmu jak wytresować smoka. Wiem, znam. O!
A! Wybacz.
Pięknie!
Co się stało?
Pax, co hanci.
Jezus Maria, debilu, no nie! Ja tam se chciałem skręcić, a ty centralnie py!
Ja ty na chwilku.
No zderzyliśmy się, jak zmienialiśmy pasy. A co? Tego za... Kto tam górą jedzie?
Ja górą.
Dobra, też jadę górą.
Tak go gonić górą, nie tam.
No ta góra oddała, że ja liska tak wyprzedziłem.
Ale mam wrażenie, że się w ogóle do was nie przybliżam.
Nie, nie, musi tu być wyrównywanie.
Bardzo powoli, bardzo powoli się
Środkiem.
Wow, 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 wow.
przybliżasz.
Bo się tak nie wywalamy jeszcze, Ola, wiesz, mijamy się.
Targeczki.
Znaczy Shepard wypadek debil, ale reszta.
Nieprawda, ja już jestem za tobą, debilu.
Lewo.
Poza tym dlatego, że ty mnie... <laughs>
Weź już tam coś.
I liwerek! I liwerek tu był.
Oj, klasyk.
Ale dobrze, że powiedziałeś, Liwerek, że tam jesteś, bo cię złapał.
Ale dziób.
<laughs> Lewa, pum.
<laughs> Dwa razy nie musisz powtarzać.
O cholera.
No taki biały, wszędzie go widać.
O! O!
Jak debil. Paksiu się wywalił jak debil, ale tak to ogólnie to wie.
Nie wyszło.
Lewa.
A Ola dalej nas goni.
Nie, już jestem.
<laughs>
Jest za wami.
O.
Kurde, ty masz szybsze auto.
Mhm.
No ja mam raczej przerobione, nie?
No.
Mocna furia. Jak wytresować liska.
Z prawej.
Uj, dobra.
<laughs> Spokojnie, miałem miejsce zawodowo.
Prawej.
Widzowie, on powiedział uj. Nie chuj, uj, jak coś, dobra?
Jezus Maria.
I tak tylko wyjaśnię, bo to czasami bardzo brzmi, jakbyś dokładnie to
Powiedział, powiedział.
Jezus
Wracaj, wracaj, wracaj.
No.
No, ale próbowałem się odwrócić. No przecież
No nie wierzę, no.
Sorki.
Ty, ej, nie,
Nie odwracaj się w naszą stronę, co?
ten deszcz jest fajny jednak. <laughs> Fajnie się jedzie z tym. O.
Odwrócił się na nas, no.
No ale, bo on mnie tak obracał i potem już poszło.
Do nas. Kichasz i w drugą stronę.
Lewa.
Aha, okej.
Kichasz?
Kichasz, tak.
Kichas, na zdrowie.
Kichasz, no. Wiesz, na zdrowie, tak, tak. Do trzech dokichasz i cię ktoś tam ten
Prawa.
I nie na kielicha.
zapina.
Znaczy nie na...
Zapina ci zamek błyskawiczny w bluzie.
Tak, tak.
Oj, oj, oj.
Ja tą część
Ale tutaj
Ojoj.
przebijam zwykle.
słońce rezi. Ale słońce rezi. <laughs> Co ty powiedziałeś?
No rezi trochę, no.
Wszyscy na tym samym zakręcie.
Ja już tam ostro hamowałem, ale nie siadło.
Ja też, ale nie wyszło.
Ale nie żeby coś, powiedziałem ojoj, żebyście
Tak,
No, ale my już tam
wiedzieli.
i ja w momencie, w którym powiedzieli ojoj, ja już leciałam
byliśmy.
Ale to też prawda, to też prawda.
do skały.
Ja już byłem na tym zakręcie. Ło! <laughs>
Sorki.
No, i też powiedziałem, żebyście się domyślili. Ło, to że ten, to że źle.
Tak, no tak.
Lewej.
No mamy po prostu swój język. No i dobra.
Tak. Shepardowy.
No tak, tak.
Urzędowy.
Łotasi. Urzędowy, shepardowy. Mhm. Ja nie jestem pierwszy, przypominam.
Prawa, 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 prawa,
Lewej.
Przypominam, okej.
prawa.
Lewej, Shepard.
O chuj.
<laughs> No nie, dlaczego ja za tym muszę cierpieć, kurwa?
Ja przeleciałem <laughs> nad mostem i przeskoczyłem to.
Prawa.
Ja pierdzielę. Rozumiecie to, że zadupcyło o fasadę mostu i centralnie we mnie. Mnie zwiozła z tego mostu, kumacie, jak katapultą. Puf.
Mhm.
No weźcie się nie tam nuda.
Ja pierdykam.
No jadę, przecież przeskoczyłem most nawet, żeby szybciej cię złapać.
Ja...
Lewa.
<laughs> Zapowie... Dlaczego ja, no? Boże święty. Cieszę się, że sprawiłem ci tyle radości. <laughs>
Lewa.
Co ty powiedziałaś właśnie? Nie, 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 nie ma.
Lewa. Tylko nie
Ale lewa.
20
Prawa.
było.
chyba to było.
I lewa.
Okej, no dobrze, że wiemy, co mówisz, no.
O, o.
Liferek! Damy radę!
No, będzie ciężko.
Damy radę!
Co się tu dzieje?
Daliśmy radę, kurde.
Jedziemy do tego frajera.
No dawać, bo nudno.
Ale mnie brzuch boli od tego śmianka.
<coughs> No i bardzo dobrze. Śmiech to zdrowie, każdy ci to powie. Czy tam coś? A, <laughs> Jezus Maria.
No, tak myślałem, tak
Trzeba było
No i
myślałem.
przyhamować.
znowu ty! Znowu ty, no.
Oj, oj. Lewo.
A, ojoj.
Oj, oj.
Lewa lisek.
<laughs> Lele lewa.
Lewa liwerek.
Lewa liwerek, lewa Shepard.
Dobra, ja jadę za nim.
Ej, no wy się nabustujecie, a ja nie mogę <laughs> dojechać.
No i jedziemy do Paksika. Co ty myślisz, że nie pojadę z tobą, za tobą? O, dobra, uważaj. O, ty, ale ładnie go tam zrobił,
No, nie wierzę, no. I
Co się
ty!
znowu ty.
stało?
I
Trafił mnie.
Ale ładnie tam zrobił,
znowu ty.
Trafił mnie i się odbiłem.
Paksik. Paksik ładnie zrobił, widziałem to z tyłu.
Ajajaj, załatwiłem.
No, no.
I znowu w liwerka wpadłem ogólnie, nie? <laughs> Złapałem go po raz
Nie wierzę.
Spokojnie.
kolejny.
Ja też mam tak z Olą, że cały czas...
Ej, ja już jadę tyle punktów pierwszy, że już dajcie mi wygrać.
Nie.
Nie.
Nie, no co ty.
Ty, co ty tam? Co to tam z tyłu?
To Ola.
A Ola. <laughs> Nie, ja nie chcę, żeby ona tu jechała, no. Bo to się zawsze kończy za balustradą.
Nie skończyłeś za balustradą.
No, bo zwalniałem już, żeby nie...
Co ma liwerek powiedzieć, jak ja jadę obok?
Lewa.
<laughs> O, no, że łapię cię po prostu, żebyś delikatnie i mięciusio wylądował, bo troszczy się o ciebie z lewej.
No. A w...
<clears throat>
A ty tak bejtujesz za każdym razem.
No Ola, no weź.
<laughs> A ja do domu.
Jezus Maria! Powiedziałaś to przed sekundą i właśnie to zrobiła.
Lewa.
Jezus Maria, niesamowity.
Ale mistrz baitów.
Ale tak bejtujesz, co? Bejtujesz. O Boże.
Oj, to będą dobre wyścigi dzisiaj.
Oj, oj.
Powiedział uj, uj, uj.
O, powiedział oj, oj, oj.
Uj, uj.
Oj.
Oj.
O! Dobra, jedziemy dalej.
Po barierce. O nie.
Au. Chłop już do szpitala dojechał, od razu.
Od razu wjeżdżam tam do grubej. Poproszę medyka.
O Jezu, popłakałam się.
No, no. Jezus Maria święta. Dobrze, dobrze.
Czuję się w zagrożeniu.
Bij go tam.
No i bardzo dobrze, bo tutaj jest dużo wystających elementów. Tu jest tak... Jezus, jak on uciekł! Matko Bosko, oj, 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 oj. No przecież kurwa mówię, oj, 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 Ola, to nie oznacza, że masz mi wjeżdżać, kurwa, we mnie i mi wypać drugi raz. To jest niesamowite, ona po prostu znowu mnie wywaliła, no.
Oj, oj.
Ja pierdzielę, no przecież widzisz, że ja hamuję, no.
Kurde, czemu ty masz taką dupę ciężką?
Nie.
Przepraszam, Shepard, nie chciałam, już hamowałam, ale też jest.
O, lampa!
No, no co ty, no. Jezus Maria. Oj, oj, oj.
O!
Oj, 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 oj.
No kurwa, znowu ty!
Na stację benzynową!
No przecież już mnie zahaczyłaś, mi się cały przód podniósł, no.
No nie, nic nie zrobiłam, stałam sobie, to ty zahaczyłeś, jesteś ślepy, k***a.
Ale ty do tyłu jechałaś przecież w moją stronę.
Nie jechałam do tyłu.
No jechałaś.
Zwidy masz, k***a.
Dobra, wszystko mam nagrane. O! YouTube zweryfikuje. Ty, bo... O, ładnie tam.
Oj, oj.
Ojoj. Mhm. Też właśnie...
Startem.
<laughs> Okej.
Szczupaka w ścianę, ja przejeżdżam! Ja nie przejadę?
No bo Ola hamuje ludźmi, a nie hamulcami po prostu. Taka prawda.
I ścianami.
Tu ścianą, tu ścianą, no.
I sianami.
Ja po prostu oszczędzam klocki hamulcowe. Wiecie, jaka droga jest
Oj.
No, o, no tak.
wymiana klocków hamulcowych?
A mogłabyś po prostu silnikiem hamować do cholery. Przepraszam. <laughs>
No nie wierzę w to.
<clears throat> Trzymaj się.
No próbowałem tam.
Tym razem mnie tam nie było. To środek, kurwa, prawo, nie wiem.
No nie, cały wyścig! Ostatnie 10 punktów mi przegrał.
No Ola, no co ty zrobiłaś? No przecież ja już nie pojechałem na bok.
Co za fajfus!
Co ty robisz? No normalnie znowu...
Ja nie wiem, Shepard, nie wiem, naprawdę nie wiem, co ja robię.
Ja byłem po prawej, ja byłem schowany.
Ją podwóz.
Ja byłem schowany, tak żeby mnie nikt nie palnął, a ty mnie normalnie centralnie, oni je! No co jest?
Ale najgorsze, wiesz, co jest w tym wszystkim najgorsze? Że ja to wszystko nieintencjonalnie robię. Ja bym nie umiała tak zrobić specjalnie.
Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Po piątym razie przestaję wierzyć w tą nieintencjonalność, naprawdę. Jakby z lewej liwerek, z tyłu paks.
Dobrze, dobrze. <clears throat> Uff.
Oj, oj, oj.
Znowu
Oddałeś mi.
No, ale to też nie było
prawie na mnie.
O, jeszcze ty, dogoniłem was jeszcze, może się
niechcący.
Wiem, wiem, Shepard, wiem, spokojnie.
pobiję.
Nadziałaś się na to, jak akurat kręciłem paksika.
No nadziałam się, no akurat tak wyszło.
A!
No, już mnie pobije.
Ostatnie dwa punkty.
Mhm.
No.
Gnoju ty.
Najgorzej.
Nie oddam tego. No nie!
A, jeszcze Lisek może. Lisek ma szansę.
No i być tak wyrzuconym na ostatnim punkcie.
Już nie.
Dobra.
No.
Ty mnie wywaliłeś!
Ej.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.